Każdy w rzędzie pięknie stanie. Swoje rączki poklaszczemy, bo dziś dobrze się czujemy. Hopsasa, hopsasa, przedszkolakiem jestem ja.
Panowie, najpierw przywitać słowa gorących pragnę rodziców tutaj siedzących, naszą dyrekcję, nauczycieli, żeby wszystkim nastrój nasz się udzielił.
Wczoraj miś pluszowy żegnał na przedszkolu i z tornisem pełnym książek przyszliśmy do szkoły.
W naszej klasie, pierwszej klasie wre nauka, praca wre, koleżanki i koledzy w pracy prześcigają się.
My się szkoły nie boimy, choć i praca czeka nas. Śmiało do niej dziś skoczymy, bo nauki nadszedł czas. Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też i będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz.
Wesoło spokrewniając uczeń coraz więcej wie. Zaczyna pisać trudne słowa i umie liczyć i rachować.
Moja siostra w piątej klasie, w trzeciej klasie jest mój brat, a ja jestem uczniem pierwszym, bo mam tylko siedem lat. I tak sobie obiecuję od początku równy krok. Żeby przejść do drugiej klasy, mam przed sobą cały rok.
Dzień to ważny szalenie, dziś złożymy przyrzeczenie. Posłuchajcie wszyscy goście, my pierwszaki tak radośnie, dziś śpiewamy, przyrzekamy być uczniami prymusami.
Szkoła, nasza szkoła, choć niewielka, lecz wesoła. Choć nauki będzie sporo, wszystko do nas się uśmiecha. Pierwsza klasa, tak to my.
Do szkoły czas, do szkoły chodź, zrób szkole pierwszy krok. Tutaj dzień wspaniały jest i te rzeczy dzieje się. Witaj szkoło, każdy się uśmiecha, witaj szkoło, hej. Nasza szkoła, szkoła nam czeka, nasza szkoła, hej. Uśmiech się.
Czołem uczniowie pierwszych klas. Starsza koleżanka wita was, czego wam życzyć na początek. Życzę kolegów zabaw piątek, żeby nikt się szkoły nie bał, bo nie ma czego, bo nie trzeba.
Do trzeciej klasy chodzę już, więc znam szkołę wszerz i wzdłuż i, i mówię z całym przekonaniem, że złego nic wam się nie stanie, że z, że z głowy żaden włos nie spadnie, bo w szkole dobrze jest i ładnie.
Jeszcze wam jedną radę dam, że nikt w szkole nie jest sam. Jakby się, jakby się kłopot zdarzył, od razu odwiedźcie trzecią klasę. Znajdzie się sposób na zmartwienia, czołem pierwszaki, pozdrowienia.
Teraz przystąpimy do ślubowania pierwszej klasy. Ślubuję uroczyście wypełniać sumiennie obowiązki ucznia,
Ślubuję.
uczyć się pilnie, być dobrym kolegą.
Ślubuję. Ślubuję.
Dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
Ślubuję.
Dawać powody do dumy swoim nauczycielom i rodzicom.
Ślubuję.
Swoim zachowaniem i nauką sprawić im radość.
Ślubuję.
Braciszkowi i Amelce. Ponieważ tymi uczniami jesteście już od pierwszego września, a spora gromadka dużo, dużo wcześniej, ponieważ uczęszczała do naszej szkoły. I życzę Wam, kochani, abyście bardzo dobrze w tej szkole się czuli. Może Marek na pewno będzie to uwieczniał, bo to po latach na pewno będziecie mile wspominali ten czas. Brawa można oczywiście.
Książkami do naszej szkoły być. Ze wszystkimi pierwszakami ślubujemy dziś. Uśmiech to ważna sprawa i otwiera wiedzy drzwi. Uczyć się, by świat poznawać. Ślubujemy dziś.
To dla nas, dzieci i młodzieży, święto, święto wiedzy, święto nauki, święto nauczyciela i święto ucznia. Bez was, kochani nauczyciele, i bez was, drodzy koledzy, nie byłoby szkoły, a więc i tego uroczystego dnia, Dnia Komisji Edukacji Narodowej. Proszę o przedstawienie, teraz proszę o przedstawienie krótkiego programu artystycznego.
Dzień Nauczyciela, więc raniutko przed lekcjami cała klasa uśmiechnięta dała kwiaty naszej pani i życzyła pomyślności i wszystkiego najlepszego, no a pani dziękowała koleżankom i kolegom. Dzisiaj Dzień Nauczyciela, no i właśnie przy tym święcie Staś nieodrobioną lekcję przyniósł pani dziś w prezencie. Ewa zaś miała w swym zeszycie takie kleksy, takie błędy, że aż kwiaty naszej pani na ich widok zwiędły. Jeszcze Dzień Nauczyciela całkiem nam się popsuć gotów, gdyby była dziś niedziela, nie byłoby tych kłopotów. Może byłoby przyjemniej i świąteczniej i weselej, gdyby Dzień Nauczyciela przełożono na niedzielę. Ale chyba nie mam racji, bo słuchajcie, czy słyszycie? Cała klasa na pytania odpowiada znakomicie. Znowu pani uśmiechnięta, znowu jest radości wiele. Dobrze jest, że dzień jej święta nie wypada nam w niedzielę.
A kiedy minie czas i miną lata i nie wiem, ile lat upłynie nawet, gdy przyjdzie rozwiązać trudną sprawę, wrócą do nas słowa spośród ławek. A jeśli sami staniemy w środku klasy i kiedy pierwszy zrobimy ręką znak, przypomnimy sobie tamte szkolne czasy i to, że właśnie tę literę trzeba pisać tak. A kiedy staniemy u rozstajnych dróg i ciężko nam będzie w jednej chwili, zrozumiemy, że spłacić trzeba wielki dług i wytrwamy jak ci, co kiedyś nas.
Słowo miłości za ich troski, słowo wdzięczności za ich trud. Dar to skromny dar uczniowski, wyśpiewajmy z serc jak z nut. Dziękujemy za wszystkie starania, które wkładacie w nasze wychowanie i edukację. Wierzymy, że wasz wysiłek uczyni nas y, ludzi mądrych i szlachetnych. Dziękujemy za codzienne, niezwykle trudne i mozolne budowanie naszych wnętrz.
Wiemy, dokąd Wisła płynie i gdzie się mieści Tatry najwyższy grzbiet. I jakie nosił król Sobieski imię, że rzekę trzeba pisać przez R Z. Za to, że wiemy, co Kopernik zdziałał i ile to jest siedem razy trzy. Gdzie Rzym, gdzie Krym, gdzie Niedźwiedzica mała, że, krok ma, że rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, że tak dokładnie pamiętamy przecież o tym, że wody przy stu stopniach wrze, że polskie statki płyną u portu Szcze- z portu Szczecin, że na wieży Mariackiej strażak w trąbkę dmie. Za to wszystko, co, je, co jeszcze dla nas tajemnicą, przed nami jeszcze sporo szkolnych lat. Za to składamy wam dziś wiele życzeń, z nimi jesienny najpiękniejszy kwiat.
Dzisiaj chcielibyśmy Wam powiedzieć, jak bardzo Was cenimy i jak bardzo jesteśmy wdzięczni.
Zapraszamy przedstawi przedstawi przedstawiciela Rady Rodziców.
Ale przede wszystkim Wam, nauczycielom, za, za każdy kawałek chleba, którym się dzielicie z dzieciakami na przerwach, za e, mecze piłki nożnej, które się odbywają również na przerwach, za e, uś ogólnie tylko uczy, że to jest szkoła, gdzie się wychowuje, że...
Chcielibyśmy podziękować drogiej dyrekcji i wszystkim nauczycielom za trud włożony w nasze wychowanie. Zapraszamy dyrekcję i pracowników szkoły.
Życzę Państwu, aby to miejsce, ta szkoła była miejscem przyjaźni, wzajemnego szacunku, miejscem dobrego rozwoju, za które będziemy wszyscy czuli się odpowiedzialni. Na przesłanie naszej patronki do nauczycieli między innymi kierowała takie słowa. Kim jesteśmy, kim, kim byliśmy, o tym przecież decydować będą nie tyle słowa, które na papierze zostaną, ale przede wszystkim to, co w nas żyć będzie w ludziach, w młodzieży, co stała się przedmiotem naszych trosk wychowawczo-naukowych, wreszcie tych, co zetknęli się z, z nami na jakimkolwiek odcinku życia. Młodzież, nasza patronka szkoły podstawowej, zachęcała do nieustannego zdobywania wiedzy i rozwoju. Książka, pisała do swoich uczniów, odradza nas duchowo, nie daje wytchnienia w tym najlepszym sensie. Przypomina ciągle, że duch nie zna zmęczenia, że znużenie ogarnia tylko ciało, a istotą ducha jest wieczny ruch i wieczne tworzenie. Nasz patron liceum za najważniejsze ogniwo w wychowaniu uznawał rodziców i pisał: najpierwotniejsze prawo wychowania jest nade wszystko bezpośrednio przez Stwórcę nadane rodzinie. Prawo to jest zarazem obowiązkiem, którego się rodzice ani wyprzeć, ani wyzbyć nie mogą. Pierwszym wychowawcą dziecka jest ojciec szlachetnego tytułu swego ojcowstwa. Pierwszą wychowawczynią jest matka dostojnej racji swego macierzyństwa. Rodzicielstwo jest źródłem i uzasadnieniem powagi wychowawczej ojca i matki, a szkoła może ich tylko wspierać. Tam, gdzie w Polsce nie bardzo mógł się nawet języka polskiego uczyć, bo paradoksalnie dobrze się tego uczył, no i szlifował tę umiejętność we Włoszech. Przeżył sześćdziesiąt siedem lat, a pięćdziesiąt dwa lata właśnie w Zgromadzeniu Salezjańskim, do którego został powołany, a później oczywiście widząc tułaczkę rodzin polskich i młodzieży, która nie miała gdzie się uczyć, podjął takie wyzwanie i za zgodą oczywiście papieża utworzył Towarzystwo Chrystusowe dla Polonii Zagranicznej. Po co? To ksiądz Marek tu dobrze wie, żeby uczyli między innymi dzieci poza granicami tego, tego kraju.
I teraz, drodzy Państwo, Jan Paweł drugi w Castel Gandolfo trzynastego września dziewięćdziesiątego ósmego roku. Mamy do Jana Pawła drugiego szczególne nabożeństwo w tej szkole. Do uczniów jednej ze szkół powiedział: szanujcie ją, wracajcie do niej z radością. Uważajcie ją za wielki dar, za swoje podstawowe prawo, które oczywiście nakłada też na was duże obowiązki. Pomyślcie o tylu waszych rówieśnikach, którzy w wielu krajach świata nie mogą zdobyć nawet najbardziej podstawowego wykształcenia. Prawo do wykształcenia oznacza prawo do bycia w pełni człowieka. Zakątków na świecie, w których dzieci marzą o tym, aby tak jak wy, móc pójść rano do szkoły i nauczyć się.
Niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Błogosławiona Natalio, święty Janie Pawle drugi, kardynale Auguście Hlondzie, przyczyń się za nami. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.